Witajcie! Dzisiaj chcę Was serdecznie powitać w cyklu filmików poświęconych postaciom z Pisma Świętego. W każdym odcinku będziemy zgłębiać historię, nauczania i przesłania danej postaci, aby pomóc Wam zrozumieć, jaką rolę odegrała ona w Biblii i jakie lekcje możemy z niej wyciągnąć. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszą postacią jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus to postać, która zajmuje ważne miejsce w Biblii Tysiąclecia. Jest on przedstawiany jako Syn Boży i Zbawiciel ludzkości, który został posłany na ziemię, aby zbawić ludzi z grzechu i przynieść im wieczne życie. Jego nauki, cuda i życie stały się inspiracją dla wielu ludzi na całym świecie. Jezus Chrystus jest uznawany przez chrześcijan jako Bóg i człowiek jednocześnie, a jego śmierć i zmartwychwstanie stanowią fundament wiary chrześcijańskiej. Dlatego też dla wielu ludzi Jezus Chrystus jest symbolem nadziei i miłości, a jego nauki stanowią drogowskaz dla duchowego rozwoju. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka cyklu, w którym wypowiadam się na temat postaci z Pisma Świętego. Zachęcam do polubienia tego filmiku, udostępnienia go, napisania komentarza i naciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam również do subskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Będę czekać na Was w kolejnych odcinkach.